Coraz mniej miejsc na premierę, ale wciąż dostępne bilety na niedzielny spektakl. Teatr Miejski w Lesznie zaprasza na kolację na cztery ręce w reżyserii Tadeusza Wnuka. Premiera dwudziestego piątego listopada o godzinie osiemnastej. Kolejny spektakl dwudziestego szóstego listopada o tej samej godzinie. Bilety do kupienia w kasie teatru na ulicy Narutowicza i na teatr miejski leszno kropka p l.
To chyba jest taki pierwszy tytuł, gdzie kiedykolwiek myślałem o tym, żeby zrobić coś, co jest teatralne i coś, co wiąże się z teatrem, to zawsze ta sztuka była takim pomysłem numer jeden. Bardzo chciałem kiedyś spowodować, żebyśmy mogli coś takiego zobaczyć chociażby, ale nie marzyłem kiedyś o tym, żeby też produkować i brać udział w produkcji czegoś tak fantastycznego. A czemu fantastycznego? No tutaj wracamy do ogromnej miłości nas wszystkich w Lesznie, do, do muzyki barokowej przede wszystkim. Wracamy do tej sympatii. Przecież szkoła muzyczna, jesteśmy silnym ośrodkiem muzycznym, a więc wierzę w to, że ogromne zainteresowanie. A nawet dla tych, którzy nie do końca kochają barok, nie do końca są rozmiłowani w polifonii, w muzyce organowej, to nazwiska Bach i Händel, Händel nie są nazwiskami, które nie zaznaczyły się w historii ich rozwoju kulturalnego. Tu wreszcie, co mnie cieszy, w Lesznie mamy komedię, ale komedię nie farsę, komedię, w której doprowadzamy do spotkania dwóch największych przedstawicieli swojej epoki, do którego tak naprawdę nigdy nie doszło. I oni w wyobrażeniach twórcy, w wyobrażeniach autora sztuki pokazują, jak mogłoby wyglądać. Wydawać by się mogło, że co nas dzisiaj obchodzi okres baroku, natomiast ja zapraszam wszystkich tych, którzy chcą dostrzec analogię, wszystkich, wszystkich tych, którzy dzisiaj walczą na rynku muzycznym czy kulturalnym i widzą, jak to wygląda, jak, jak dzielą się te y, jakości z komercyjnością, bo to było już wówczas. Już tu poznamy zapracowanego ciężko Bacha i nieco drworującego z tego Händla, który jako miłośnik dworu miał łatwiej, był bardziej kochany, miał łatwiej, żeby zarabiać, żył bardziej buńczucznie. I to właśnie zestawienie przeniesione w wyobraźni do lat dzisiejszych może stać się piękną analogią dla wszystkich tych, którzy w teatrze upatrują nie tylko działanie rozrywkowe, ale też to, co budzi naszą emocję, ale budzi też analizę i, i generuje, generuje jakąś syntezę, która, która później posuwa nas do tego, żeby wyciągać wnioski. Bardzo serdecznie zapraszam na tą premierę i nie tylko premierę, zapraszam również na kolejne wydarzenia związane z tą premierą, a więc kolejne sztuki. Myślę, że będzie wielu chętnych, piękna muzyka, yy, kooperacja po raz kolejny trzech teatrów, Teatr Norwida, I, i, i teatr w Głogowie oraz nasz Leszczyński, co powoduje, że możemy to wygenerować czy zrobić w takich kosztach, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni. Bardzo nas to cieszy, że to się udało. I cóż, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich leszczyniaków i nie tylko leszczyniaków. Tą sztukę trzeba zobaczyć. Z tego, co sprawdzałem, nie jest teraz ta sztuka grana nigdzie więcej chyba w Polsce, a więc koniecznie Państwo przyjdźcie, zobaczcie. A jak przyjdziecie, to później namówię Was, żebyście zobaczyli tą sztukę w starodawnych wykonaniach, jeszcze z Gajosem, żebyście do niej wrócili. Tak naprawdę to sprawdzian dla Teatru Miejskiego w Lesznie. Przyjdźcie Państwo zobaczyć, czy przypadkiem go nie oblaliśmy.